Cześć, siemanko, z tej strony Damian. Dzisiaj zajmę się produktami spożywczymi, które kupujemy w sklepach, a dokładnie drugą stroną opakowań tych produktów. Jakie informacje tam są podawane od producentów, na co należy zwrócić uwagę, tak żebyśmy mogli wybierać te produkty, jak najzdrowsze produkty, jak najmniej przetworzone, takie, które nam dostarczą jak najwięcej, dajmy, witamin, tych składników odżywczych, które nasze ciało potrzebuje. Jeśli chodzi o drugą stronę, czy też tylną stronę opakowań produktów spożywczych, to znajdziemy tam takie informacje jak wartości odżywcze, składniki, jakie wchodzą w skład danego produktu, czy też y, datę przydatności, jak również datę ważności. Y, może tam też być napisane należy spożyć do, czy należy spożyć przed. Jeśli chodzi o datę ważności, to może też być napisane na opakowaniu należy spożyć do i w takim przypadku takie produkty należy po przekroczeniu tej daty, po upływie właśnie tego terminu niezwłocznie wyrzucić. Mogą to być produkty rybne, wędliny, mleczne. A jeśli na tylnej stronie opakowania znajdziesz data przydatności, to znaczy, że ten produkt możesz spożyć po upływie właśnie tej daty, lecz musisz oprzeć to właśnie na już samoocenie, dzięki patrzeniu i określeniu, czy dany produkt jest jeszcze przydatny do spożycia, jak również dzięki węchowi, czy zapach jest odpowiedni, jak należy, gdy na przykład ten produkt jeszcze spożywałeś przed upływem dat-, daty przydatności, jak i również po spróbowaniu, czy ten smak nadal się utrzymuje, czy można powiedzieć, że znacznie się zmienił. Także w takich przypadkach należy samemu ocenić już dany produkt, jeśli chodzi o datę przydatności. I drugą rzeczą jest też, że one mogą, te produkty, stracić pewne wartości odżywcze, pewne witaminy, może zmienić się też barwa tego produktu. Też właśnie, też duże znaczenie ma tutaj to, w jakich warunkach przechowujemy. Czy akurat dany produkt był przechowywany w warunkach, jakie zalecał producent. I tutaj już yy, nie ma znaczenia, czy to jest data ważności, czy data przynależności. W obydwu tych produktach należy właśnie przechowywać w takich warunkach, jakie zaleca producent, tak, żeby właśnie do tej daty, czy to ważności, przynależności, zachował właśnie ten produkt swoje wszystkie wartości odżywcze, żeby on się po prostu nie popsuł.
Na wzór takiego jednego produktu, gdzie pokażę właśnie wartości odżywcze, skład, jak i jak można zmniejszyć spożywanie kalorii, spożywając jeden dalej i ten sam produkt. Oczywiście tutaj też mogą niektóre osoby powiedzieć, że a na przykład mi wersja light nie smakuje. Twoja opinia, Twoje zdanie, jak Ci wersja light danego produktu nie smakuje, to zjedz sobie normalną wersję, jak to się mówi, tą tłuściejszą, a spróbuj, może znajdziesz inny produkt, na którym możesz zaoszczędzić kalorie. Oczywiście, jeżeli potrzebujesz zaoszczędzić te kalorie, jeżeli chcesz zredukować tą tkankę tłuszczową na swoim ciele. I na przykład sobie wziąłem mozzarellę, jest mozzarella tej samej firmy i jak widzisz, jest ta podstawowa wersja, czy można powiedzieć pierwszej produkcji mozzarella, gdzie zawiera ona osiemnaście gram tłuszczu. I tu masz właśnie tą tabelkę wartości odżywcze produktu bez zalewy. Czyli jak otworzymy opakowanie, wylejemy tą zalewę, kładziemy sobie mozzarellę na desce, to mamy takie wartości odżywcze, że w stu gramach danego produktu, y, będzie dwieście trzydzieści cztery kilokalorie, z czego osiemnaście gram to są tłuszcze, a w tych osiemnastu gramach jest dwanaście tłuszczów nasyconych. Z kolei węglowodanów jeden gram i cukrów w tych węglowodanach jest też jeden gram. Następnie mamy białko siedemnaście gramów i soli sześć dziesiątych grama. Też są podawane właśnie porcje w porcji dwudziestopięciogramowej. No myślę, że nikt takiej porcji dwudziestopięciogramowej nie zjada. Ja na ogół zjadam całą mozzarellę, sto dwadzieścia pięć gramów. I teraz moim wyborem zawsze pada mozzarella light. I tutaj możesz zauważyć, że w stu gramach produktów mozzarelli light masz osiem i pół grama tłuszczu, a w normalnej wersji masz osiemnaście, czyli widać znaczącą różnicę o dziewięć i pół grama, z czego tłuszcze nasycone pięć przecinek osiem grama, tu jest dwanaście gramów. Węglowodany bez zmian, jak i cukry w węglowodanach. No i w wersji light jest o dwa gramy więcej białka. Ale bardzo właśnie ważne, że ta wartość odżywcza kaloryczna jest mniej w stu gramach produktu w wersji light, a dokładnie o siedemdziesiąt siedem kilokalorii. Także jeżeli chcesz się odchudzać, chcesz zredukować tkankę tłuszczową, to warto szukać produktów w wersji light, mniej kalorycznych, żeby już na samym starcie, y, zmniejszyć te spożycie kalorii. Y, następną rzeczą, na co należy zwrócić uwagę, to są składniki.
I tutaj moim zdaniem, jeżeli chcemy spożywać mniej kalorii, to nale-, należy zwrócić właśnie na te wartości odżywcze danych produktów, jak i też są inne jeszcze metody, na co należy zwrócić uwagę, ale moim zdaniem pierwszym punktem jest właśnie, że zwracamy na te wartości odżywcze, czyli ile kalorii dostarczy nam dany produkt, jeżeli go zjemy. Kolejną rzeczą, już bardziej tak jakby, e, oczywiście ta tabelka wartości odżywczych moim zdaniem jest na pierwszym miejscu. Nieważne, czy chcemy schudnąć, czy chcemy przytyć, czy chcemy odżywiać się zdrowymi produktami, takimi produktami, które są, jak to się mówi, jak najmniej przetworzone, mają jak najmniej dodatków chemicznych. Oczywiście chcę zaznaczyć, że te wszystkie dodatki E sto, E pięćset, gdzie stoi właśnie literka E i cyfra, nie są wszystkie szkodliwe, bo, bo są to też oznaczenia, y, dodatków, które nasze ciało, dajmy, potrzebuje, tak? Dlatego jeżeli, y, odrzucasz wszystkie produkty, które w składzie mają jakiś właśnie dodatek oznaczony E, jakaś tam cyfra, to doradzam Ci wziąć i doinformować się, jakie te dodatki E z tą cyfrą są szkodliwe, a które są nieszkodliwe. Jeśli chodzi właśnie o składniki, to jest jakby kolejny krok, na co musimy zwrócić uwagę, na skład danego produktu, jakie składniki w nim zachodzą. I jeśli tutaj właśnie chodzi o tą mozzarellę, no to mamy mleko pasteryzowane, sól na drugim miejscu, regulator kwasowości, kwas cytrynowy. A w tym mamy mleko, sól, podpuszczka, regulator kwasowości, kwas cytrynowy. Także ten produkt nie ma za wysokiego składu, nie ma dużo składników. Kolejną rzeczą, na co chcę zwrócić uwagę, to nie do końca kaloryczność danego produktu, jak i to, że dany produkt jest mniej kaloryczny od innego, oznacza, że jest dla nas zdrowy, że ma, można powiedzieć, lepszy skład. I teraz na wzór przygotowałem sobie dwie czekolady, gdzie jest wykwintna czekolada gorzka z miodem, migdałami i nugatem. Oczywiście tu jest skład y, większy, bo jest miód, migdały. I jest też czekolada dziewięćdziesiąt procent kakao, czyli jest, no można powiedzieć, bardzo gorzka. Y, Ja zalecam już, jak y, nie lubisz bardzo gorzkiej czekolady, moim zdaniem, to już żeby spożywać minimum te siedemdziesiąt procent kakao, najlepiej z osiemdziesięcioprocentową zawartością kakao. I teraz zwróćmy uwagę najpierw na kaloryczność.
Ta ma pięćset dwadzieścia osiem kilokalorii w stu gramach produktu, a ta w stu gramach produktu pięćset dziewięćdziesiąt dwa, czyli porównując te dwie czekolady, ta jest mniej kaloryczna, a ta więcej kaloryczna. Idźmy teraz dalej. Na co zwróci-, zwracamy dalej uwagę? Na tłuszcze. Czyli ta ma trzydzieści dwa gramy tłuszczu w stu gramach produktu i dziewiętnaście nasyconych. Ta ma pięćdziesiąt pięć tłuszczu w stu gramach produktu, trzydzieści gram nasyconych. Dalej jest tak jakby można powiedzieć lepsza ta czekolada wykwintna. Idziemy dalej do węglowodanów, pięćdziesiąt gram, y, węglowodanów w stu gramach produktu, lecz w tych pięćdziesięciu gramach jest aż czterdzieści siedem gram cukru. Oczywiście ja do cukru nic nie mam, lecz, y, jak ze wszystkimi produktami, składnikami, moim zdaniem dawka, jak to się mówi, y, robi ró-, różnicę. Y, dawka sprawia truciznę, dawka sprawia szkodliwość tego danego produktu, składnika dla naszego ciała. I tu mamy węglowodanów czternaście, w czym cukrów jest siedem gram, czyli jeżeli chodzi tu o węglowodan, o węglowodany i cukry, no to już ta czekolada gorzka jest lepsza. Kolejnym makroskładnikiem jest białko, sześć gramów i dziesięć sól, jedna setna grama, trzy setne grama. Także mimo tego, że ta jest mniej kaloryczna, i tak bym wybrał tą czekoladę. Oczywiście nie zalecam też spożywania czekolady całej tabliczki. Y, są też na niektórych produktach pokazywane właśnie te porcje, y, jakie są zalecane, y, sp-, spożywane w ciągu, y, doby. Także nimi też można się sugerować. Zawsze czytając coś innego, dowiadując się, zbierając te informacje, to też wpływa na nasze podejście, jak to się mówi, psychiczne do tego wszystkiego, moim zdaniem. Teraz przeanalizujmy skład tej czekolady gorzkiej. Miazga kakaowa, tłuszcz kakaowy, kakao obniżonej zawartości tłuszczu, cukier jest na czwartym miejscu. Naturalna wanilia bourbon. I może zawierać orzechy laskowe, migdały, mleko i soję. To jest też taka, można powiedzieć, informacja dla alergików. Jeżeli ktoś jest, y, alergikiem pod kątem mleka, soi czy też orzechów, to jest taka informacja dla alergików. I tutaj skład teraz tej czekolady wykwintnej. Cukier na pierwszym miejscu. Dlaczego? No bo jest dużo tego cukru. Dlatego jeżeli czytamy skład, to przeważnie, y, są tak ułożone te, y, składniki którego jest najwięcej w danym produkcie, czyli cukier, masa kakaowa, masło kakaowe, miód dwa i pół procent, migdały, emulgator, leucytyna sojowa, białko kurze w proszku, aromaty, może zawierać inne orzechy i mleko. Tak samo tu jest taka informacja, że może zawierać jakiekolwiek orzechy, jak i mleko. Informacja, że kakao zawiera minimum pięćdziesiąt pięć procent w czekoladzie i tego, tych nugatów osiem procent. Także tutaj już masz też takie spostrzeżenie i przykład, że nie zawsze mniej kaloryczny produkt to będzie dobry. Nieraz właśnie lepiej wziąć ten bardziej kaloryczny, więcej kaloryczny produkt, bo być, yy, być może jest on dla nas zdrowszy, lecz teraz, żeby spożyć mniej tych kalorii, no to należy właśnie zwrócić uwagę na porcję danego produktu, jaki spożywamy. Jest jedna rzecz, na co należy zwrócić uwagę i to, to już bardziej tak pod kątem, kiedy kontrolujemy spożycie swoich kalorii, kiedy na przykład ważymy dany produkt przed spożyciem, żeby właśnie wpisać wagę danego produktu w aplikację, dzięki której to aplikacji kontrolujemy spożywanie kalorii na dobę. Także jeżeli pod tym kątem działasz, że liczysz kalorie, żeby schudnąć, zmienić swoją sylwetkę, to jest to też dobry sposób, lecz ja chcę zwrócić uwagę na to, żeby nie popaść w takie, jak to się mówi, chorobliwe liczenie kalorii, żebyś ty później nie miał problemu z, ze zjedzeniem czegokolwiek, jeżeli tego nie zważysz i nie wrzucisz w aplikację. Po prostu aplikacja, to liczenie kalorii ma Ci pomóc na poznaniu danego produktu pod kątem właśnie kaloryczności, pod kątem wartości odżywczych, jakie zawiera dany produkt i też, jak to się mówi, w całokształcie na poznaniu swojej diety. Ile ta nasza dieta ma właśnie kalorii, na co musimy zwrócić uwagę, żeby kaloryczność naszej diety yy, zmniejszyć pod kątem właśnie schudnięcia, zrzucenia zbędnej tkanki tłuszczowej na naszym ciele. A teraz przechodzimy do kolejnego produktu, żeby wyciągnąć kolejne wnioski, na które też warto zwrócić uwagę, żeby nie oszukiwać samego siebie. Tu mam opakowanie słonecznika i też od razu skład bardzo króciutki, ziarna słonecznika. Informacja taka też, że produkt może zawierać śladowe ilości orzeszków ziemnych, innych orzechów oraz gluten. Oczywiście tu mamy w stu gramach produktu podaną wartość kaloryczną, białko, węglowodany, w tym cukry, tłuszcze, w tym cukry, tłuszcze nasycone, błonnik i sód. I oczywiście też podają, podają producenci często Wartości odżywcze w jednej porcji, tu jest przyjęta dwadzieścia pięć gram porcji. I należy teraz zwrócić uwagę, że w stu gramach produktu jest zapo-, jest zawarte tyle i tyle kalorii, ale w stu gramach produktu z łupką czy bez łupki. I tu jest informacja, wartości podane w tabeli dotyczą części jadalnej, czyli już można wywnioskować, że części jadalnej, czyli słonecznika, którego, który jemy bez łupki. I są kolejne informacje też. Opakowanie dwieście gram zawiera około cztery, czterech sugerowanych porcji produktów bez łupiny. Wartości podane w tabeli dotyczą części jadalnych. Wartość nasion słonecznika części jadalnej w produkcie wynosi około pięćdziesiąt procent, czyli mamy dwieście gram produktu, a mamy cztery, y, porcje jakby jadalne, czyli można powiedzieć sto gram słonecznika i sto gram łupek. Jest też referencyjna wartość spożywania dla przeciętnej dorosłej osoby dwa tysiące kilokalorii. No, dwa tysiące kilokalorii to jest, yy, można powiedzieć, tutaj nie będę się odnosił do, yy, jakie jest zapotrzebowanie, dla kogo, yy, wynosi dwa tysiące kilokalorii, bo to trzeba obliczyć. A jeżeli Cię to interesuje, to u góry gdzieś znajdziesz zakładkę do filmu, jeśli chodzi właśnie o obliczenie zapotrzebowania kalorycznego. Oglądnij sobie tamten film, będzie dla Ciebie wszystko jasne. Mam nadzieję, że jest wszystko jasne, jeśli chodzi o, o to, jakie informacje powinniśmy wyciągać z opakowań, a dokładnie z tylnych, czy też z drugiej strony opakowań produktów, jakie kupujemy.
Tak, żebyśmy mogli ocenić, czy dany produkt jest dla nas zdrowy, czy dany produkt należy kupić, czy też nie, bo najgorsze jest to, żeby kupować produkty, płacić za nie, a one wpływają na nasze zdrowie negatywnie, gdzie po długim czasie spożywania dajmy takich produktów możemy mieć problemy zdrowotne i musimy udać się do lekarza, żeby znowu wydawać pieniądze na leczenie, tracimy czas, który możemy spędzić na przykład z rodziną, ze znajomymi.
Chciałbym jeszcze tutaj nadmienić, że jeżeli mamy dany produkt, gdzie w składzie jest napisane, że zawiera on częściowo utwardzone oleje roślinne lub tłuszcze roślinne, to ja zalecam taki produkt najlepiej odłożyć i poszukać innego produktu. Kolejnym takim moim jakby spostrzeżeniem, jeśli chodzi o cukier, jak to spostrzegać, to na przykład jeżeli w danym produkcie, tak jak pamiętam w tej czekoladzie było czterdzieści siedem gram cukru. Zwróć uwagę, nie wiem czy wiesz, to przyjmuje się, że jedna łyżeczka ma pięć gram cukru. To teraz mamy tam ponad dziewięć, prawie dziesięć łyżeczek cukru w tej czekoladzie. Teraz możesz sobie podzielić tą czekoladę na kostki, nie wiem czy tam jesz, y, dwie kostki, cztery kostki.
Czy też wziąć tutaj pod przeanalizowanie jakiegoś jogurtu, który kupujesz, jogurt owocowy i w nim jest, dajmy, piętnaście czy dwadzieścia gram cukru. Teraz sobie wyobraź trzy cztery łyżki cukru. Czy ty jesteś w stanie wypić herbatę czy kawę z trzema, czterema łyżkami cukru? No, ja nie jestem w stanie. Ja piję czy to herbatę, czy kawę bez cukru. Tak się nauczyłem. Po prostu zmiana nawyków żywieniowych zaowocowała i tak mi to smakuje. Ja wiem, że są osoby, które lubią cukier, które wypiją i nawet z sześcioma łyżkami cukru herbatę czy też kawę, no ale ja zalecam ograniczać ten cukier, bo właśnie duże ilości są dla nas niezdrowe. Chcę też, żebyś wiedział, że cukier może być ukryty pod innymi nazwami i na przykład podam y, kilka nazw, a jest to syrop glukozowo-fruktozowy, fruktoza, glukoza, maltoza, cukier trzcinowy, cukier kokosowy, cukier palmowy, melasa, syrop ryżowy, syrop z agawy, syrop klonowy i wiele, wiele innych. Także musimy też być świadomi, że producenci y, mogą w składzie nie napisać cukier, tylko napisać na przykład właśnie syrop ryżowy. Dlatego też musimy wiedzieć, na co zwracać uwagę, czytając skład danego produktu i właśnie też umieć wyciągać te informacje z wartości odżywczych, czyli z tej tabelki, gdzie musimy zwrócić uwagę, ile w węglowodanach jest cukru, jeśli chodzi o to, czy cukier, czy zwracamy szczególną uwagę na spożywanie cukru. Kolejną, kolejnym takim, można powiedzieć, też przykładem i przeciwnikiem cukru jest sól. Cukier słodki, niezdrowy w dużych ilościach, sól słona <laughs> też niezdrowa w dużych ilościach. Jeśli chodzi właśnie o dobowe zapotrzebowanie przeciętnej dorosłej osoby na sól, to jest tysiąc pięćset miligramów, a przyjmuje się, że przeciętny Polak spożywa dziesięć jedenaście gram soli na dobę. I chcę tutaj od razu powiedzieć, że takie jakby jednorazowe nawet spożycie tych dziesięciu jedenastu gramów na dobę nie będzie miało negatywnego skutku, lecz już długotrwałe spożywanie nadmiaru soli może powodować do nadciśnienia tętniczego, udaru mózgu, raka żołądka, czy też na pewno wielu innych chorób, które nie chcemy, żeby nas właśnie dopadły. I ostatnią rzeczą, na co też należy zwrócić uwagę, biorąc dany produkt z półki, kupując go, to jakość produktu, bo Niekoniecznie tańszy będzie lepszy, niekoniecznie też droższy będzie lepszy, bo są też dowody, że żywność bio, eko też nie do końca jest taka zdrowa, jak to się nam wydaje, a przeważnie jest ona droższa od tej normalnej, jak to można powiedzieć, żywności. Także musimy też mieć zdolność właśnie o oszacowania, oceny danego produktu pod względem jakościowym. No i właśnie tu ma nam pomóc w tym umiejętność czytania wartości odżywczych, umiejętność czytania składu. A najlepszymi produktami to są produkty bez składu, czyli owoce, warzywa, strączki. Także tak to z mojej strony wygląda. Podsumowując, to musimy nauczyć się zwracać uwagę na wartości odżywcze, na składniki. Nie do końca wartości odżywcze powiedzą nam, że dany produkt jest niezdrowy pod kątem, dajmy, zawartości tłuszczy, czy to węglowodanów, cukrów, yy, czy też yy, całej zawartości kalorycznej. Mogę tu powiedzieć, że jest to wszystko pogmatwane, pomieszane, dlatego każdy musi sam do tego indywidualnie dojść. Wymaga to od nas dużo pracy, można powiedzieć, ale warto, bo warto dbać o swoje zdrowie, warto dbać o spożywanie tych produktów, które nie będą negatywnie wpływały na nasze zdrowie, co w efekcie długoterminowym będziemy mogli zadbać lepiej o swoje zdrowie, nie będziemy musieli biegać do lekarzy, wydawać pieniądze na leczenie, tracić czasu na wizyty u lekarzy. Także mam nadzieję, że ten filmik się podobał. Jeżeli tak, to zostaw kciuka w górę, zasubskrybuj ten kanał, jeżeli go jeszcze nie subskrybujesz. Nie zapomnij o dzwoneczku. Proszę Cię również o udostępnienie tego filmu gdziekolwiek chcesz, komukolwiek chcesz. I jeżeli dotrwałeś do końca, bardzo Ci dziękuję. Zostaw dla mnie informację w komentarzu cały. Będę wiedział, że oglądałeś cały odcinek. Jak masz jakiekolwiek pytania, zostaw też je w komentarzu. Zapraszam również na mojego Instagrama, link w opisie filmu. I polecam inne filmy z mojego kanału do oglądnięcia. Także mam nadzieję, że filmy, które posiadam, yy, przyniosą Ci dużo nowych informacji, lecz nie są one yy, dobrej jakości, nie są one z najwyższej półki, no ale takie są początki. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Widzimy się w następnym materiale. Do następnego. Pozdro!